We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring.
<laughs> A jednak.
A jednak. A jednak.
A tam druga. Tej drugiej to chyba za dużo nie trzeba, co?
Tej drugiej to w ogóle nie trzeba.
Koleżanko. Właśnie, ja nie wiem, co to dziewczyny mają w głowie, że się malują.
No, one nie wiedzą, że one już po prostu młodsze i ładniejsze to już nie będą nigdy.
Niektóre słyszałem, ale tu ciepło tego grzejnika. Chyba trzeba piec wyłączyć, bo za dużo...
Idź wyłącz.
<laughs> za dużo gazu nam zużyje.
Idź wyłącz.
Słuchaj, co ja miałem mówić? Niektóre mówią, że się czują lepiej, prawda to? Jak się pomalują?
No pewnie.
Jo?
Mhm. Ja na przykład bardzo lubię i zawsze lubiłam.
Szkoda gadać. Jo?
Mhm.
Fajna ta bluzka ta do niej. Taka wygląda jakby ten.
Sweterek.
Sweterek, no. Wygląda jakby był zabarwiony w praniu, nie?
A, <laughs> jakby zaróżowił się, no.
<laughs> No.
A on już taki był.
No właśnie.
Okej.
Połóż mi tutaj to wszystko, a ja sobie to zaniosę do pokoiku. Pyk. Jedno. Drugie będzie później. Albo dla ciebie będzie drugie.
To później.
Co? No, kawkę już mamy. Donia wypoczywa na leżance. A ja muszę sobie tutaj położyć ten stolik i muszę filmik wziąć. To już jest zmontowany, wgrany, tylko muszę go tam porobić, obrobić i tak dalej, nie? A ty co już? O, zobaczcie, gdzie Finka? Gdzie Finka jest? No, siedziałaś tam sobie grzecznie, ja nie chciałem nic od ciebie. A w telewizji mówią o trendach, jakie krzesła powinny być do salonu i to chyba powinniśmy wysłuchać, bo to jest ważne, bo niedługo będziemy wybierać krzesła. Ale są takie drogie, że w pale się nie mieści normalnie. Nie, Donia? Szkoda gadać. No. Ajajaj, żeby tylko nie wylać. Ewa by mnie zabiła, jakbym na tym nowym dywanie jej tu wylał. Zbliżymy to troszkę. No dobrze, zaraz będziemy robić. Ale dobre. A ta szarlotka, którą ostatnio zrobiliśmy, jeszcze trochę zostało. O kurczę, dobrze, że mama nie widziała.
Co zrobiłeś? Widziała.
<laughs> Nie, to szarlotka jest.
I co jest śniadanie Duśka?
Mamusia, jakie sobie zrobiła śniadanko.
Prowadzący szacunek jesteś najlepszy.
Jakie zdrowe śniadanko sobie zrobiła Ewka, zobaczcie. Pomidorek. Jakaś, nie wiem co to jest. Zdrowy chlebek. A tobie bije szajba? Uważaj, nie trącnij stołu.
O nie.
Ciasta nie dostaniesz.
Śniadanie.
Właśnie, śniadanie sobie zrobię.
Tylko co będziesz jadł? Czy nic?
Nie chce mi się dziś robić śniadania, to jest za trudne.
Musisz jej zrobić śniadanie, bo mówi, że to za trudne jest dla niej.
Ej, jakie za trudne śniadanie?
No.
Nie, to jest takie mówienie, żeby to za nich zrobić. To przecież ja nie będę robić za takie dzieci duże śniadań.
To ja wiem o tym właśnie.
Muszą się ogarnąć.
Właśnie. Donia się bawi w Małysza. Tylko Małysz to je bułkę z bananem, a ona je, zobaczcie, chlebek z bananem.
Nie wiem.
Nie? Ewka, a ty co jesz? Ewka je takie coś. A ja takie. Każdy...
Co lubi?
Tak, właśnie. Otóż to.
Rosołek będzie Ewka gotować. Z tego, a tu trzeba jeszcze zapalić nad tymi.
Nie wiem, czy trzeba.
Rosołek, no fajnie widać, jak się zapali. Słuchaj, a to jest z gęsi, tak?
Tak.
Dobra. Ciekawe, czy to będzie dobre, jak mówisz?
Będzie dobre, bo już gotowaliśmy.
Jo, z gęsi?
No, no.
Wiem, że albo z gęsi, albo z kaczki śmierdzi rosół jakoś dziwnie, ale nie wiem. Chyba nie z gęsi, skoro z kaczki może, nie?
Kaczki!
No właśnie. A nie wstawiałaś tej wody, wstawić ci?
Tak, możesz wstawić.
Wstawimy, dobrze.
A resztę gęsi zrobimy na...
Upieczemy.
Upieczemy... A czekaj, źle wstawiłem. Tu 0, tutaj 14.
Aha.
Upieczemy na po pasterce sobie zjemy, nie?
Tak.
No, to jeszcze trochę to potrwa. I będzie gitara. No, co to, a skąd ten zapach masz?
Ze sklepu.
<laughs> No ale jakiego?
Z Rossmanna.
Aha. Co tu się świeci światło?
Na wodę go wlewamy.
Mhm, na wodę.
Na wodę. Polamy i pachnie jabłkiem z cynamonem.
Ja? Nie jest to jakiś ten?
Nie, to są naturalne takie olejki.
Mhm.
Nic trudnego pozyskać taki olej.
Słuchajcie, właśnie miałem mówić odnośnie zapachu. Jak nie lubicie na przykład tego, jak nie lubią tego ciasta, nie, jeść i w ogóle nienawidzą, tak, nienawidzą, to upieczcie sobie tylko po to, żeby ten zapach był, nie?
Szarlotki. Był zapach.
Że jak się wchodzi do domu, to jest taki superancki, normalnie wypasiony zapach, to jest najlepsze, co może być. Ten zapach. Ciekawe, jak ta świeczka będzie nam pachniała też.
Podobnie.
Tak?
Mhm, ale ciasto ładniej.
Ale ciasto, no wiadomo, bo się tak przypiecze, nie?
Bo masło pachnie, niepieczone.
No właśnie.
Mhm.
O to chodzi.
Dobra, to jest do wyniesienia, to są nie nasze kubeczki.
No dobrze. No tak.
Jesteś niezadowolona.
Słuchajcie, tu już rosołek się robi pomalutku.
Psiczki do makaronu będzie.
Te szumy trzeba będzie później je wziąć, prawda?
Zaraz zabierzemy.
Zaraz zbierzemy. Oczywiście, że tak. No przecież nie mówię, że nie.
Dużo? Pół szklanki?
Nie, cały kubek możesz wlać nawet.
Tak?
Jasne.
Dobra, pół kubka wlałam.
No, zrobimy sobie, odgrzejemy sobie łazaneczki i będzie gitara.
<laughs> Oj, uważaj.
<laughs> No. Co jak skończę jeść, chłopaczku?
Jak skończysz nagrywać, to zagrasz ze mną w FIFA.
A nie możesz zagrać z komputerem?
Nie lubię z komputerem.
Komputer wygrywa, to byś musiał przegrać dla przykładu.
<laughs> Nie, z komputerem można wygrać. Rosołek już prawie jest.
Ale ja chcę z tobą zagrać.
Makaronik już prawie jest. Ze mną?
Skończysz nagrywać.
No zobaczymy. Tutaj łazaneczki już spróbowaliśmy. Bardzo dobre są. Taki dziwny smak. Tam chyba jakaś inna kiełbasa jest niż zwykle, mi się wydaje. W tych łazankach.
No widzisz.
Nieważne, ale bardzo dobre w każdym bądź razie.
Nie, chyba pod wawelską kiedyś dawałam, a ta jest jakaś szaszłykowa, ale ta jest chyba lepsza, mi się wydaje.
Szaszłykowo. Tak? Nie wiem. Nie jestem właśnie o tym do końca przekonany, czy ona jest lepsza.
Robi po prostu jest tam brak mięcha.
Może. Kto wie, może i brak mięcha, ale nie, dobre są. Zjadłem całą michę i zjadłem jeszcze jedną bym zjadł, gdyby nie to, że trzeba będzie właśnie.
Rosół się nagrzewuje.
Ale ty, nie mamy a do mamy pójdziemy. Ona ma magii, nie? <laughs> No, bo kurczę, już nie mamy magii. Ostatnio wyrzuciłem, a rosół lubi magii, nie?
Ja nie lubię magii w rosole.
No ja czasami lubię, no jak jest taki...
To są nawyki żywieniowe, wiecie? W domu.
No, są nawyki żywieniowe.
No jedni stosują, u nas się nie stosowało, więc mi jest do niczego niepotrzebna, a Sławek?
Tak?
Mhm.
No dobrze.
A u was się stosuje, nie?
No u nas, ja tam jadłem.
I nauczył oczywiście dzieci.
<laughs> Dzieci trochę, no właśnie, najgorsze, a mi tata też zawsze mówił, mówi, najpierw spróbuj, zanim się dołoży, a one też bez spróbowania walą, a niekiedy faktycznie nie trzeba magii, nie?
Tak. Leją, nie patrzą. Nie trzeba.
No właśnie.